Tu odważnie stoją, czekają na nas. To jest kolejny kupiec i teraz widzę, że mogłem się przecież szybko przenieść w to miejsce, korzystając ze znaków. No nic, będę pamiętał na przyszłość. Zwiedziliśmy trochę Velen w deszczu.
Nie, poszedłem może wypatrzę Henię.
Okej.
Szukam Nilena, myśliwego.
Znalazłeś, czego chcesz.
Jestem Wiedźminem, znalazłem twoje ogłoszenie. Kiedy ostatni raz widziałeś żonę?
Pięć dni temu, przed wrzaskiem, wychodziłem na polowanie, ona spała. Kiedy wróciłem, już jej nie było.
Coś podejrzanego?
Nim zniknęła, zauważyłeś coś podejrzanego? Może zachowywała się inaczej?
Nie, była normalna jak zawsze. Uśmiechnięta, radosna. Nie uciekła z własnej woli, jeśli o to pytasz.
To coś nowego.
Może pojechała po coś do sąsiedniej wsi i zapomniała ci powiedzieć.
Nie, moja siostra nigdy nie znikała na tak długo.
Próbowaliście jej szukać?
Pytaliśmy w wiosce, nikt jej nie widział. Musiała wyjść, jak wszyscy spali. A tyle razy jej mówiłam, żeby nie wychodziła sama. Nigdy mnie nie słuchała.
Wziąłem kilku chłopów i przeczesaliśmy las. Ani śladu.
No nic, to zadanie dla mnie.
Rozejrzę się po lesie, może coś przeoczyliście. Popytam też ludzi. Przyjaźniła się tu z kimś?
Hania była, jest raczej skryta. Czasem pilnowała dzieci kowala, a w wiosce to chyba najbardziej lubiła Glenę, żonę rzeźnika.
Dzięki, spróbuję ją znaleźć, ale nic nie obiecuję.
Niech i tak będzie, choć przyznam szczerze, że chyba gra powinna zmienić nazwę z Dziki Gon na, nie wiem, poszukiwacz żon, zaginionych żon, tak, bo widzę, że głównie na tym się teraz skupiamy. O, ty jesteś Glenn, tak? Z tobą miałem porozmawiać.
Witaj, ty jesteś Glena?
Ja chrząstki i szpik mam tylko na sprzedaż, ale musicie zaczekać, aż oprawię do końca.
No, nie do końca chyba mi o to chodzi, chociaż można je trochę schlebić.
Jesteś żoną rzeźnika?
Panie, jaki tam on rzeźnik. Kiedyś jakeśmy pod Nowigradem mieszkali, to go tak zwać można było. Teraz to tylko padłe bydło oprawia, bo kości na zupę ciągle są zdatne. No, bierzecie coś?
Jeszcze nie teraz. Mam pytanie, kilka pytań.
Właściwie chciałem porozmawiać o Hannie. Podobno się przyjaźniłyście.
Przychodziła tu od czasu do czasu, to zamieniłyśmy dwa słowa.
Wiesz, gdzie mogła zniknąć? A może zachowywała się dziwnie?
Hmm, dziwnie? Nie, ona zawsze wesoła była. Jak na mój gust, to ją wilki zeżarły. Ostatnio całymi nocami nic, tylko wycie słychać. Nawet ludzie barona się z daleka trzymają, bo się tu boją zapuszczać. Pewnikiem gdzieś w las poszła za daleko, może za grzybami. I ją psie juchy dopadły.
Tak, zdecydowanie jakoś nie,
Dzięki, bywaj.
nie, liczo, nie liczyli się ze śmiercią w tamtych czasach. A teraz podpytajmy prawdopodobnie dzieci jeszcze, chociaż tu o sąsiadów bardziej mowa.
Ale miecz! Mój tata też kiedyś takie robił. Mogę dotknąć?
Lepiej nie, jest bardzo ostry. Chcę porozmawiać z waszym tatą.
Kiedyś kułem miecze, ale teraz to głównie kosy i motyki. Jak chcecie dobry oręż, to musicie jechać do Novigradu.
Ja mam inną sprawę.
Chciałem zapytać o Hannę. Podobno czasem pilnowała twoich dzieci.
Ciocia Hania, wiesz, gdzie jest?
Nie, dlatego do was przyszedłem. Może wam mówiła, że się gdzieś wybiera albo cokolwiek innego.
Hmm, że trzeba jeść brukiew, bo zdrowa.
Ktoś pomocny.
A ja widziałem, jak szła do lasu z jakąś drugą panią. Wyszedłem wtedy za chałupę, żeby nie zmoczyć siennika. Już prawie jasno było.
Do lasu? Eee, to już po niej.
Czemu?
Wielka wataha krąży w okolicy. Nikt z wioski się do lasu nie zapuszcza. Tylko Nilem się nie bał, ale on jest myśliwy.
Kto to mógł być z nią?
Przyjrzałeś się tej drugiej kobiecie? Wiesz, kto to był?
Nie, z przodu szła, to nie widziałem.
No okej, ale wiemy coś nowego.
Dzięki, bywajcie.
Lecz las był dla nich naprawdę bardzo straszny.
Jak dorosnę, zostanę chłopakiem.
Tak. Zdecydowanie zostawisz chłopakiem płotka. No, dawaj tutaj. Twoje kopyta szybkie są mi potrzebne. I dokąd my mamy się udać? Hmm, mógłbym przez wieś wrzosową, czy przez opuszczonej wieży się szybciej dostać. I chyba tak też zrobimy. Tylko gdzie jest znacznik? A już widzę. Gdzieś tutaj skręcić. Z drugiej strony to jest tylko trzysta stóp. Powinniśmy dobiec, nawet na piechotę będzie szybko. A i ten koń powinien galopem do nas przybiec. To też by było szybciej, a tak to sprintem jesteśmy szybsi od naszego konia. O, szybki zakręt. I gdzieś... O, na azymut. W sumie zaczynam się zastanawiać, czy dobrze zrobiłem, <laughs> że nie wybrałem znacznika, bo to nie jest łatwo się przebić. Niektóre rzeki stanowią dla nas problem. O, tu jakieś cmentarzysko jest. Aż dziwne, że to nie jest miejsce mocy. No i trzeba przyznać, że ten szlak jest dość dziwny. Zaraz sam się zgubię w lesie, żebym tylko nie miał problemów z wilkami. Jak ta, której poszukujemy. Ale powinniśmy być za to na miejscu za moment. I już można poszukiwać śladów. Tam coś słychać, więc to są prawdopodobnie wilki. Niedaleko. Nie wiem, jak traktować to, co tutaj opisali.
O, tam coś jest, czyli chyba... Chyba będę musiał zawalczyć z tymi wilkami i zobaczyć, co się da zrobić. A płotka, uciekaj, żeby cię nie zjedli, bo nie wiem, co by się stało, jakbym konia mojego stracił. No dobra, to mamy teraz zabawę, bo tych wilków jest naprawdę sporo, a z nimi walka nie jest zbyt prosta. W sumie zapomniałem też podjąć tak medytację, bo, ponieważ wtedy mógłbym też odświeżyć swoje eliksiry, na przykład ten, który mieliśmy przygotowany do walki. O, ale tu mnie zaszły, ale tu teraz będę na polu, to będę mógł trochę z nimi lepiej powalczyć. Tak, i te eliksiry, nie żebym odnowił sobie życia, to jeszcze odnowiłbym też eliksiry, jak chociażby ten grom, który mamy, który by mi pomógł w walce. No okej. Nie widzę ich tak, przyznam szczerze, że strasznie też słaba pogoda jest, bo też zauważyłem, że mam ciemniejszy obraz niż na kanale to wygląda. I przez to, jak gdzieś tam byliśmy w tych krzakach, tak tutaj, to kompletnie nie widzę, czy jeszcze jakieś zagrożenie się kryje za mną. Chociażbym musiał nad tym coś popracować, nad jasnością. Tylko znowu nie chciałbym, żeby wam to na kanale jakoś źle wyglądało. Dobra, wyjdźmy z tych krzaków, tu będę je lepiej widział. To będę mógł jakoś z nimi walczyć inaczej też. Raz, dwa i raz, dwa, dobra. I cześć. Pozbieram mięso chociaż z wilków, to coś będę miał z tej dość słabej walki.
Wiedźminie,
Nie powinnaś sama chodzić po lesie. Co tu robisz?
chcę cię prosić, przestań szukać Hanny. Gdyby żyła, do tej pory dawno by już wróciła. Dam ci dwa razy tyle, ile zaoferował Nilen, jeśli mu powiesz, że Hanna nie żyje.
Nie chcesz wiedzieć, co się z nią stało?
Pewnie wie.
Nie mam złudzeń, Wiedźminie. Tu w Velen, jak ktoś znika na tyle czasu, to już nie wraca. Hanna na pewno nie żyje. Chcę, żeby Nilen pogodził się ze stratą i zaczął żyć na nowo.
Coś mi tu nie pasuje.
Dziwna prośba. Zwykle ludzie chcą za wszelką cenę wiedzieć, co się stało z ich bliskimi.
A co mi to da? Siostry już nie odzyskam, a poza Nilenem nikt z bliskich mi już żywy nie został. Nie chcę i jego stracić, a on nie spocznie, póki Hanny nie pomści, choćby i życie na to strawił. Szkoda chłopa.
A ja nie spocznę, póki jej nie znajdę. Jestem stróżem prawa. I mam, coś mi tu śmierdzi. Być może to jej się podoba ten facet. A ona teraz próbuje jakoś, no właśnie, odwieść go od żony.
Przykro mi, nie mam w zwyczaju porzucać zleceń.
Prawdę mówią o was, Wiedźminach. Nie macie serca.
I coś przypuszczam, że możemy czasem znaleźć poszukiwaną przez nas Hannę. O, tak będzie łatwiej.
Hmm, to raczej nie robota człowieka.
Zbadajmy to.
Hmm, rany cięte jak od długich szponów, a tu wyrwane kawałki ciała.
Za dużo się nie dowiedziałem.
Robi się interesująco.
Ale może nim zrobi się całkowicie interesująco, sprawdzę, czy zadziała medytacja. Tak. Godzina drzemki jeszcze nikogo nie zabiła, a tylko może nas uratować. No i właśnie, to bardziej, że nie medytowaliśmy już od czasu walki z gryfem. Dlatego też i ten eliksir dopiero teraz nam się odnowił. A przydałby się na pewno podczas tego starcia. Zbieram z wilków jedzenie, ponieważ <laughs> nie stać mnie na zakup jakiegoś normalnego... O, jakieś ślady. Normalnego jedzenia, więc chociaż w ten sposób
Ślady po pazurach, bardzo głębokie.
znajdę pożywienie dla siebie. Psie sadło, dobra, tutaj też coś leży. Również to samo, dobra, ale tu były gdzieś te ślady. Niewiele one mi mówią. Chyba tylko do tej zwierzyny prowadzą. O, tu się coś kryje.
Zapach rozkładającego się ciała i krople krwi wszędzie wokół. To musi być Hanna. Dosłownie rozerwał ją na strzępy. Nie ma wątpliwości, to wilkołak. Muszę się mieć na baczności.
No nie, znów. Co nie zmienia faktu, że w takim razie mogła mieć rację ta siostra. Tylko nie rozumiem, dlaczego nadal takiej bardzo zależało na tym, żeby się nie dowiedzieć prawdy. Chyba że to ona jest wilkołakiem, ponieważ jak się domyślam, wilkołaki się przemieniają tutaj. No i byśmy walczyli z nią jeszcze. Dobra, wsiądę na konia. Biorę sobie tylko te zioła, to jadę, bo one często się zresztą... E, e, konik! Po ciebie tu właśnie przyszedłem. Będę szukał śladów z góry. To już raczej nie jest żaden ślad w całej tej misji. O, tu coś mamy. Hmm. Daleko szukać nie trzeba było.
Krew i ślady łap. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzą. Cholera, wspiął się na drzewo. Nie wejdę tam. Może znajdę jeszcze coś na ziemi.
Co z ciebie za wiedźmin? Dobra, to już znamy. Hmm. Ale te poszukiwania nie są lekkie, tak jak jeszcze na czerwono to wygląda, jakby było niezbadane, ale
Cholera, wspiął się na drzewo. Nie wejdę tam. Może znajdę jeszcze coś na ziemi.
chyba w tym temacie nic nie zrobimy. Trzeba wyostrzyć zmysły i gdzieś tutaj pokrążyć po okolicy, tak. Czasem to i w takich krzakach, tylko uważaj na kleszcze, Wiedźminie. Tak, i będąc przy tej skale, kawałek za nią znalazłem właśnie coś tutaj.
Kępka sierści. Ugh, cokolwiek Zostawiło. Dawno nie brało kąpieli.
Okej, i teraz chyba to nas powinno doprowadzić. Idziemy za wonią. Tym razem niestety nie wina, a prawdopodobnie wilkołaka. A, myślałem, że droga się tu urywa, ale nasz obszar poszukiwań też się teraz powiększył. I oby to tylko nie była siostra Hanny, tak? To nam zrobił tu labirynt. Znów czy na tym drzewie to się kończy? Nie. Dość ciekawie rozwiązali misję tego typu, właśnie z tym ukrywaniem tej, tej woni, czy żeśmy za nią podążali. Fajnie, fajnie to... O!
Męskie ubranie. Rozerwane na strzępy, ale nie ma śladów krwi. To zdziera z siebie ubranie i zostawia je w środku lasu.
Prawdopodobnie wilkołak. No dobra, ale tu skończyła, skończył się nasz ślad. I co dalej mógłbym szukać? A zabawy? Coś mi ta wioska taka podejrzana jest. Tam zresztą słyszę też jakiś hałas. O! Tu coś jeszcze leży. Chyba niedźwiedzia słyszę. Wolałbym uniknąć konfliktu z niedźwiedziem, tak? Konfrontacji. Tego niestety nie mogę zbadać, nie wiem dlaczego. Nie wiem też, co to jest. Może jak odświeżę. Ale nie. W ten sposób nic. A może myśliwy jest wilkołakiem? Ja tak daleko tutaj nie mam wychodzić. Dobrze by było zbadać te ślady. Niestety znów nie mam takiej możliwości, więc chyba znów przeskoczymy już do miejsca, gdzie odkryję coś nowego. O! Zawężyli nam to wszystko poszukiwania, czyli właśnie tak tutaj by to mogło coś się dziać. I puk, puk, kto się tu kryje? Trochę mam obawę co do tego, kogo tu mogę znaleźć. Okradać może nie będę, ale coś tu muszę znaleźć. O właśnie. Jakieś papiery.
Notatki. Ciekawe, kto je spisał.
Tajemnicze notatki. No dobra. Czyli zostaje nam tylko je przeczytać, o ile je znajdę. Tu się chyba mogą kryć. Tajemnicze notatki. Jestem tym, kim jestem. Nie zmienię tego. Koszule z blekotu i eliksiry z łez dziewic działają może w opowieściach starych bab, ale nie na mnie. Czas się z tym pogodzić. Za to widzę, że miłość Hanny i dyscyplina, którą sobie narzuciłem, dają rezultaty. Muszę tylko pamiętać, żeby dzień przed pełnią zaszyć się w lesie z dala od ludzi, z dala od Hanny. Atak przychodzi i mija. Budzę się z poranionymi rękoma i smakiem krwi w ustach. Może lepiej, że nic nie pamiętam. Co innego zabić zwierzę z łuku, a co innego rozszarpać je kłami i pazurami. Tu z dala od ludzkich siedzib, nie skrzywdzę przynajmniej człowieka. Miłosierna Melitele, miej w opiece tych, którzy się tu zapuszczą. Okej, czyżbyśmy rozwiązali zagadkę? Jeszcze chyba samego wilkołaka warto by było znaleźć. Znaczy, że tak jakby tu się ktoś niedawno krył.
Ale zobaczymy. Z drugiej strony, o, są jakieś nowe ślady. Wow! No i niedźwiedź. Gorzej być nie mogło. Cóż zrobić? Jakimś czarem się, o właśnie. Tak to już ostatnio się udało. Jak jesteś ogłupiony, to mogę z tobą trochę powalczyć. Tylko muszę też uważać, bo skoki zabierają mi siłę do wykonywania jakichś znaków, co też jest niefajne. I jeszcze raz. No i jeszcze raz czar, tak? Wiedźminie, chyba że zostawisz miśka w spokoju. No to całkiem ładnie dało się go ogłupić chyba w ostatnim momencie, gdy mógł nam zrobić naprawdę krzywdę. Dobra, jeszcze chwilę. Jak to właśnie cały problem jest to, że warto być skupionym do końca w gruncie rzeczy. Właśnie to jest mój taki trochę też problem, że jak już widzę, że o, wygrywam, zaraz go ubiję, no to takie przychodzi euforia. Człowiek jakoś tak się rozprasza, a to też nie o to chodzi. Hmm. Być może coś się kryje pod chatą. Zbadaj to. Wiedźminie, zbadaj to.
Hmm. Krew ledwo zdążyła przeschnąć. Ktoś go tu zaciągnął. Ciekawe skąd.
Okej. Mamy drzwi. Trzeba użyć czaru. Nawet gra nam ładnie zasugerowała, którego. No to robi się ciekawie. Hmm. Będziemy chyba wpływać na umysły przeciwników mimo wszystko nadal. Gorzej jak i tutaj kryje się wilkołak, a nie jestem do końca przygotowany na taką walkę. Może szybka medytacja, jeżeli nam pozwolą na to, choć wątpię, żeby się udało, ale nie obraziłbym się. Jakby odzyskać zdrowie. Chyba gorszego miejsca do medytacji nie można było sobie znaleźć. I poczekaj, aż noc zapadnie. No dobra, tylko to wygląda na to, że prawdopodobnie i myśliwy w takim razie zginie. Skoro jestem już tu w jaskini, a myślę, że jakieś ciekawsze rzeczy się kryją. Czy no to bardzo podobna jaskinia jak ta, w której była Ciri, gdzie zabiliśmy już jednego wilkołaka. No dobra, czyli w takim razie chyba pozostaje mi jedynie przygotować się na noc. Zobaczę jeszcze, co tu na wilkołaki mogłoby być dobre. Wilk. Wilk to nie wilkołaki. Istoty, trupojady. Hmm. W sumie pechowo, bo nie mamy tutaj nigdzie w naszym spisie, co jest dobre na wilkołaki. Ja byłem przekonany, że coś się dowiemy. W takim razie wraz z medytacją czekamy do północy. Piękna godzina na walkę.
Okej, doczekaliśmy się północy, zaraz zobaczymy, co za tajemnice kryją się. Wow, wilkołak! W tej jaskini. Nie, to na pewno muszę stąd uciekać, bo nie mam szans. Wow, wilki! Jeszcze gorzej. Jak ja mam z tym walczyć? Nie dość, że wilkołak na karku, to jeszcze wilki mnie tu atakują. I to jakieś magiczne wilki. Przyznam szczerze, że raczej bym musiał się udać gdzieś w jakieś przyjemniejsze, no właśnie, miejsce w tej jaskini. Z tej racji, że muszę się przygotować do tej walki, bo tak to nie ma ona najmniejszego sensu. Co prawda nie ma za wiele rzeczy na wilkołaka. Nie wiem, chyba ulepszę szybkie ciosy, bo nic ciekawszego mi tu nie zostaje. E, mogę co najwyżej na miecz nałożyć przeklęty olej. I chyba to wszystko, co bym mógł tu wyczarować. Nic raczej lepszego nie wymyślę. No i przydałoby się też tak doczekać do jakiejś przyjemniejszej godziny z tej racji, że jest tak ciemno w tej jaskini, że walczymy tylko z napisem nad wilkołakiem, a nie, a nie samym wilkołakiem, tak? O, jeszcze wilki nowe przyszły, to jest niefajne. Ale przynajmniej są tutaj, a nie przy wilkołaku, więc mamy jakąś większą szansę pokonać je i walczyć z samym wilkołakiem. Jednego wilka powinno się udać mi pokonać, choć nie jestem taki pewien, czy to jest też możliwe. Nie podoba mi się ten wilkołak, przyznam szczerze. Trochę mu tu namieszam w głowie i zobaczymy, jak to długo będzie działało. No za długo to nie działało. Chyba tylko uniki wchodzą w grę z wilkołakiem. Wątpię, żeby jakaś obrona mieczem <laughs> coś mogła tutaj zdziałać. Ładnie odwrócony tyłem. Ale to tyle. Nam poziom adrenaliny też jakoś tak dziwnie trochę tu szwankuje. Nie wiem, czy to strach przed walką, czy jak. Ale chyba udam się znowu w kąt, trochę pomedytować i przygotować się jeszcze lepiej do tej walki. Nie wiem, w jaki sposób mógłbym to wykonać. Chyba jeszcze jestem zbyt blisko pola tutaj zasięgu. Dobra, i teraz zobaczmy. To... O, jest medytacja na szczęście. I teraz tylko do godziny dwunastej. To wygląda może ciężko, ale mówię, to chyba nie jest jeszcze najlepszy moment do walki z takimi stworami. Jeszcze nasz bohater nie jest na tyle silny, no i dlatego trzeba kombinować w jakiś sposób. Gdzieś to tu biega. Dalej jest niestety ciemno. Liczyłem na to, że jak będzie już południe, no to że jednak w jaskini się trochę rozjaśni ten obszar. Może wezmę też właśnie jakiś eliksir na zwiększenie mocy. I chodź tu, wilkołaku, nie pozwolę ci, tym bardziej, że chyba zaczyna, no właśnie, odrabiać życia. Czyżby... Kim ty jesteś?
Nie! Przestań! Nie rób mu krzywdy!
Hmm, o co tu chodzi? Zwariowałaś, odsuń się. To spróbuję się dowiedzieć, o co chodzi, chociaż mniej więcej rozumiem, ale i tak chyba będę musiał go zabić.
Chyba mamy sobie coś do wyjaśnienia.
To Nilen!
Klątwa likantropii może paść na każdego. Przykro mi, ale muszę...
Nic nie rozumiesz. Ja go kocham. Naprawdę kocham. Już prawie był mój i nagle się zjawiłeś. Odejdź stąd! Zostaw nas!
Bredzisz, kobieto, i o czym ty mówisz? Teraz przyznam szczerze, że nie ma zielonego pojęcia, czy powinienem go zabić, czy nie, ale boję się, że jak zostawię, to ona skończy podobnie jak Helena.
Na pewno nie, póki nie dowiem się, o co tu chodzi.
Kocham go. Kochałam od zawsze, nawet wtedy, kiedy odkryłam jego sekret.
Wie, wiedziałaś, że zamykam się tu, żeby przeczekać przemianę?
Wiedziałam i nie przeszkadzało mi to, ale ty wybrałeś Hannę. Gdyby zobaczyła, kim jesteś, zostawiłaby cię i wreszcie moglibyśmy być razem.
Przywiodłaś ją tutaj tej nocy. To dlatego rano czułem smak ludzkiej krwi.
Zrobiłam to dla nas. Miała zobaczyć, jak się przemieniasz, nic więcej. Nie chciałam jej śmierci, uwierz mi.
Nie wierzę. I pierwszy raz zabiję świadomie.
Okej, ale to chyba nie pozwolę na to.
Nikogo już nie zabijesz.
Nie, nie rób mu krzywdy!
Uciekaj stąd. Szybko, nim zmienię zdanie. Uciekaj!
Okej, widzę, że jeszcze chyba musimy go dobić do tego wszystkiego. Mam nadzieję, że się uda, mimo że zbiera tutaj te życia ostro. Tak, to trochę nam to psuje w planach nieco, trzeba przyznać. Ale mam nadzieję, że teraz uda się w końcu, coś się zasiął nasz Wiedźmin, <laughs> zadać ten ostateczny cios, tak? Bo jeżeli się do niego tak porządnie nie zadam, wow.
Szkoda, że tak to się skończyło.
Tak, zdecydowanie szkoda. Jakaś nagroda za wilkołaka na pewno. Tyle punktów. No niestety trzeba przyznać, że pieniędzy nie dostaliśmy, ale chyba jakiś klucz tutaj on miał sobie, dobrze widziałem. Nie wiem, zobaczę jeszcze, co tutaj się kryje. Woda, len. Wow, naprawdę misja, misja niesłychanie ciężka. Ale udało się w sumie praktycznie no końcówka naszego życia i jakoś z tego wyszliśmy. Nie wiem, czy niebezpiecznie byłoby nawet w ogóle przespać na noc. Nie wiem, czy mogę przy niej, chociaż najpierw pozbieram też jeszcze wszystko, co tutaj leży w okolicy.
Aż psie sadło, to mnie tak bardzo nie interesuje. Zastanawiam się, czy coś jeszcze tutaj się nie kryje. Skoro już tutaj wszedłem, już tutaj jestem, no to warto chyba sprawdzić każdy zakamarek. Czy nic nigdzie się nie kryje ciekawego. Nie, ale chyba aż tak, aż tak źle, czy aż tak dobrze to nie ma. Będzie na obiad trochę grzybów. Solidny obiad by się przydał. Do tej pory nie wiem, czy zrobiłem dobrze, czy źle. Być może powinien on ją rzeczywiście zabić, tak, skoro chciał. W sumie to przez nią zginęła ta żona. Z drugiej strony, no, miłość jest ślepa. Jego już tu raczej nic nie mogło uratować, nic już nie mogło pomóc na to. O, coś ciekawego tutaj jest na tę całą sytuację. Jakiś ciekawy strój dostaliśmy. Nie wiem, czy dużo mocniejszy, czy nie. Porównanie. Chyba tak. Chyba mocniejsze, więc przyda nam się małe przebranie, tak. Że nasz bohater będzie wyglądał trochę lepiej, choć on dalej podobnie wygląda jak wtedy, gdy wybraliśmy się do cesarza. No i powoli, powoli myślę, że będziemy kończyć w tym miejscu też nasz odcinek z misji dodatkowych. Szybko jeszcze przyspieszę, tak, o. Uzupełniliśmy mikstury. Trochę się wyleczyliśmy. W sumie fajnie z tymi miksturami, że jeżeli tylko mamy alkohol, to możemy je tak na bieżąco uzupełniać i to wszystko tak działa. Dobra, ale wydaje mi się, no właśnie, jeszcze zobaczę tutaj, że coś ciekawego dostaliśmy. Tutaj pełno różnych rzeczy doszło. O! Mutagen na pewno się przyda, tym bardziej, że to jest chyba czerwony mutagen, to będzie nam całkiem pomocne. I tak właśnie widziałem, gdzieś, gdzieś jeszcze dostaliśmy klucz do jakiegoś zamku u niego. To ja szybko wrzucę ten mutagen do postaci naszej. Na pewno się przyda, więc ty tu uciekaj. O właśnie, a teraz mamy połączony z czerwonym kolorem i teraz ta siła jest jeszcze większa działania tego czegoś. No i polowanie na czarownicę, tak to już nam się ładuje z powrotem główna misja, to może nie do końca mnie interesuje, ale zobaczę, czy gdzieś tego klucza nie będę mógł tutaj wykorzystać, a nawet jeżeli nie, to jeszcze pozbieram fanty, które tu mieszczą się w tym domu, no bo nie da się ukryć, że o, ktoś tu podszedł, że raczej już nikomu się one nie przydadzą do, do szczęścia. Tu jest pełno rzeczy jeszcze, które można podnieść. Mam nadzieję, że to jest coś warte. Tak, ja musiałem zabić do tej pory niedźwiedzia, żeby skórę dostać. O, kusza. I co najlepsze, bełty wybuchowe dostaliśmy w tym wszystkim, czyli warto było tutaj za zajrzeć. Będę musiał sprawdzić, jak te bełty wybuchowe odpalić. Doszły jeszcze receptury Narzędzia płatnerskie, no i spirytus krasnoludzki, to też jest bardzo fajna sprawa. Teraz tak, gdzie ten klucz mogę użyć? A to tutaj. I dostaliśmy te same spodnie myśliwskie, rudę srebra, no i najważniejsze, schemat zbroi. Zobaczę, czy te spodnie nie są lepsze. Chyba są nawet. Niewiele, bo niewiele. Tym bardziej, że my mamy myśliwskie na sobie z tego, co kojarzę. Ale zawsze może się przydać. Z tej kuszy nie wiem, czemu nie możemy korzystać. I chyba nie nałożyłem jeszcze na konia Yuki. I dopiero teraz mamy zwiększone zapasy. Bardzo fajnie to wszystko wygląda, bardzo fajnie to działa, ale z tej kuszy chyba jeszcze musimy coś tutaj... sto dwadzieścia trzy procent, sto jeden procent na pewno jest lepsza. Będzie trzeba jeszcze nad nią popracować. No dobra, czyli chyba już wszystko tutaj wiemy. Odcinek był niesłychanie ciężki, niesłychanie też długi mógł wyjść w sumie, jak tak się to wszystko doda, a tylko dwie misje były. Ale za to mam nadzieję, że też niesłychanie ciekawe. O, jeszcze ty jesteś. A nie mogę z tobą pogadać. To w sumie być może ją okradłem. Nie wiem, mówię, autentycznie mam mieszane uczucia po, po zakończeniu tej misji. No ale cóż, tak bywa. Tym bardziej, że gra wywiera na nas pewne tam ramy czasowe, gdy możemy podjąć decyzje i nie zawsze one muszą być najlepsze z tego powodu. W każdym razie dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!